Witajcie kochani na kolejnym moim nagraniu. Na dzisiejszy odcinek zakupiłam cztery zdrapeczki. Jest to krzyżówka X X L, ekstra linia i dwie miętowa kasa. W sumie za dwadzieścia cztery złote. I może y, rozpoczniemy, bo już tu na, po części nadrapałam tą krzyżówkę. I może będziemy dalej szukali pozostałych, pozostałych y, liter. I teraz mamy kolejną literka M. W bonusie nie ma. Teraz zaczniemy tą pierwszą. Szukajmy M. Tu jest raz. Tu u góry jest samolot. I jeszcze tu była jedna. Tu mamy, wyraz się utworzył M. I szukajmy dalej. To jest pierwszy dopiero w tej drugiej krzyżówce. Tu jeszcze było M. I ostatnia krzyżóweczka. I w tej ostatniej krzyżóweczce, szuk-, oj, przepraszam, szukajmy literki M. Ale nie widzę nigdy. Ach, jest tutaj tym. Dobrze. Kolejna literka to jest literka B. W bonusie nie ma. Tu mamy jedno B. Tu jeszcze M, przepraszam. I szukajmy w drugiej. Raz. Tu jeszcze widzę. I w tej ostatniej raz. U góry. Nie ma więcej. Aha, jest jeszcze, przepraszam. Dobrze. Kolejna literka to jest literka Y. W bonusie nie ma. Tu jest raz. W drugiej. W drugiej krzyżóweczce jest dwa razy i się utworzył nam drugi wyraz druty. Mamy dwa M, druty. Zobaczymy dalej. I w, ostat-, w ostatniej szukamy Y. Tu było. Jeszcze tu mam. Dobrze. Nie ma więcej. Kolejna literka to jest literka J. W bonusiku nie ma J. Tu jest raz. I tu jest raz. W drugiej też jest. Dobrze, a w trzeciej raz. I nie widzę więcej. Aha, jest jeszcze tu, przepraszam. Dobrze, to teraz kolejna literka, literka L. Bonus, bonus nie ma L. Tu mamy jedną. Samolot, gil, W drugiej drwal. Tu jeszcze golf. Dobrze. Ostatni raz Florencja. I nie ma więcej. Kolejna literka, literka F. Tu mamy raz F. I to by było na tyle. Drugiej raz i dwa. A tu było E, przepraszam, nie zmazałam. Niestety nie zauważyłam. Dobrze, w ostatniej szukajmy F, Florencja i nie ma więcej. Kolejna literka Z, a literki Z w bonusie nie ma. Tu mamy raz i to by było na tyle w pierwszej. W drugiej jest raz, dwa. I w ostatniej mamy raz, jeszcze Z, tu mamy i tu. Dobrze. Ostatnie dwie literki to jest literka I. Bonus już raczej, tu jeszcze L mi się nie zmazało. Szukajmy I. Bonus na pewno już się nie ułoży, ale może coś tu jeszcze w tych krzyżóweczkach. Tu też L nam się odsłoni, zobaczymy. Jakiś wyraz. No nie, na razie nie. Dobrze, tu jeszcze I. I tu. No nie ma. Ale jeszcze mamy jedną literkę i to jest literka K. Czy ona nam coś utworzy? Zobaczymy. Na razie tu nic nie widzę. W tej jedynie szansa, bo już są dwa wyrazy, może trzeci, ale nie. Brakuje nam A. No nie ma niestety. I tutaj też K. No raczej nie. Ale sprawdźmy kontrolne literki. R, R, T. Oczywiście to jest pustaczek. No to teraz weźmiemy linie, które też po części nadrapałam. Pozostały nam symbole. Linia jeszcze się nie utworzyła żadna. I mamy teraz arbuz i krab. I szukajmy. Może od góry zaczniemy. Arbuzik i krab. Tu nie ma, tu też nie. No nie widzę. No nie ma. No nie było. Dobrze. Kolejny symbol. Popcorn i łódź. U góry nie ma. No niestety.
Bo nie ma łodzi żadnej. Popcornu też nie. Dobrze. Teraz klapki i rolki. Klapeczki są u góry raz. Tu są klapeczki i roleczki. Tu też. Ach, tu była łódź. Dobrze. Rolka, klapki, rolka i klapki. Dobrze. Jeszcze mamy cztery symbole. No zobaczymy. Mamy motylka i księżyc. Od góry szukajmy. Tu nie ma. Tu też nie. Tu mamy księżyc, motylek i tu nie ma. Ostatni symbol to sakwa i tęcza. Jest u góry tęcza, sakwa, ale nic nam się nie utworzyło. No niestety. Sakwa i koniec. Tu tęcza była jeszcze, ale nic nam nie dało. Kontrolne nam pokażą, że to jest jednak pustak. No i jeszcze mamy te premierowe, które na premierce też nam nic nie, nie pokazały, także szukajmy. Mamy czterdzieści trzy i trzydzieści trzy, a mam pięćdziesiąt dziewięć, pięćdziesiąt cztery, szesnaście, dwanaście, pięćdziesiąt dwa, czternaście, dwadzieścia cztery, czterdzieści dwa. No też pustak. No i ostatni, ten za dwa złote, trzydzieści cztery i trzydzieści sześć. A mam pięćdziesiąt osiem, trzydzieści siedem, dwadzieścia trzy, pięćdziesiąt dziewięć, siedemnaście, dwadzieścia dziewięć, trzydzieści trzy i czterdzieści dziewięć. No niestety, moi drodzy, to dzisiejszy odcinek na zakupionych zdrapeczek za dwadzieścia cztery złote. To są wszystkie pustaczki. Ale zapraszam na kolejne moje nagrania i serdecznie wszystkich pozdrawiam. Pa!